Witajcie, z tej strony Kasparow. Dzisiaj, tak jak zawsze, przedstawiam filmik z Call of Duty Black Ops 2. Tym razem jest to system tworzenia klasy, więc zobaczcie, jak to wygląda. Filmik pochodzi ze źródła oficjalnego, czyli od strony dewelopera, czyli od firmy Treyarch. No i co? Nie zwlekamy dłużej, tylko jedziemy do sedna sprawy. I popatrzcie, co my tutaj mamy. Oczywiście klasy defaultowe, czyli Mercenary, Operative, Heavy Gunner, Specialist i Recon Sniper. To są klasy domyślne w Black Opsie 2. Macie oczywiście tutaj to, o czym mówiłem wcześniej, czyli te 10 punktów. To jest ten pasek progresu na samej górze, 10 punktów, które możecie zagospodarować. Czyli możemy wyrzucić na przykład perka 1, 2 lub 3. No i mamy dodatkowo 3 punkty do wykorzystania gdzieś indziej. Na przykład broni albo w granatach, czyli ogólnie w wyposażeniu. To jest pasek progresu, idziemy na dół, dalej mamy oczywiście primary, czyli broń główna. Pod spodem mamy do niej dodatki, secondary, czyli broń zapasowa, no i obok mamy perki i wyposażenie, czyli granaty, dwa rodzaje granatów, czyli lethal and tactical. Wiadomo, chodzi o granaty na przykład odłamkowe i granaty taktyczne, czyli wszystkiego rodzaju błysk dymki, granaty typu EMP. W tym przypadku mamy shock charge, czyli tak jak było widać na innych filmach, granat, który wywoływał puls elektromagnetyczny i neutralizował działania wroga w ten sposób. I na samym dole mamy oczywiście wild card, czyli dzika karta, która będzie nam umożliwiała wybór dodatkowego wyposażenia i inne tego typu rzeczy, ale to do tego zaraz przejdziemy. Popatrzmy dalej, co się dzieje na filmie. Tutaj mamy przełączoną klasę na Mercenary i na przykład widać, w jaki sposób te 10 punktów zostało zagospodarowane, czyli oprócz broni podstawowej mamy trzy perki, czyli trzy, przepraszam, nie perki, tylko trzy dodatki do broni. Mamy Target Finder, Select Fire i Laser Sight, czyli ono już było omawiane przeze mnie wcześniej, ale podsumuję jeszcze raz. Target Finder to jest dodatek pierwszy, który umożliwia nam Znaczy umożliwia nam, nie umożliwia nam, ale pokazuje wroga, który jest w czerwonej obwódce. Select Fire umożliwia nam wybranie trybu automatycznego bądź trybu pojedynczego strzału albo bursta. I Laser Sight to jest celownik laserowy, fizyczny celownik laserowy, czyli będzie widać laser, który z broni się wydobywa. Perki Flak Jacket, czyli kamizelka. Dalej mamy Hardwired, nie pamiętam dokładnie, na czym on polegał. Prawdopodobnie nie jesteśmy wykrywalni przez UAV na przykład. Perk trzeci jest pusty, czyli na konto perka trzeciego mogliśmy dobrać coś innego. No i granat mamy Lethal odłamkowy i Tactical jest pusty też. Możemy dobrać coś dodatkowego do tego granatu. Wildcards to jest to, co mówiłem wcześniej, Primary Gunfire, ale do tego też dojdziemy. No i tutaj znowu możecie sobie przewinąć, jak deweloper te klasy przełącza i popatrzeć sobie, co po kolei jest. Ja już tego nie będę tutaj omawiał, żeby filmik nie był zbyt długi. No i właśnie, mamy teraz ciekawą rzecz. Klasa, przepraszam, opis broni. Macie współczynniki Mobility, Damage, Range and Accuracy. Wiadomo, Mobility chodzi o to, jak szybko się poruszamy z tą bronią. Damage, wiadomo, obrażenia, range, czyli zasięg broni i accuracy, dokładność, czyli jak ta broń, jak bardzo, jak celna jest ta broń. No i kategorie broni mamy shotguns, light machine guns, czyli lekkie karabiny maszynowe, sniper rifles, wiadomo, o co chodzi, specials, broń specjalna i submachine guns. Czyli to są wszelkiego rodzaju UMP, SCAR i tak dalej, i tak dalej, czy karabiny szturmowe. No i tutaj kilka oczywiście przykładów broni snajperskich. Możecie sobie też przewinąć, zatrzymać, jeśli Was to interesuje, i przyjrzeć się bliżej tym wszystkim współczynnikom. Kilka ciekawych rzeczy za chwilę się pojawi, między innymi wildcards, które teraz są puste na samym dole. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O, właśnie mamy te wszystkie wildcards. Pierwsza z nich to jest Primary Gunfighter. Pozwala nam na dołączenie trzech dodatków do broni. Czyli możemy mieć tłumik, na przykład szybki ogień i zwiększone obrażenia, czy zwiększona penetracja pocisków. Dalej mamy takie wyblakłe Secondary Gunfighter, czyli będziemy mogli dodać dwa dodatki do broni. Overkill polega na tym, że będziemy mogli nieść dwie bronie podstawowe.
To jest chyba jasne. Danger Close, dwa granaty typu lethal, ok, czyli dwa granaty. Możemy nieść sobie granacik odłamkowy i drugi granat może być na przykład Semtex. Z tym, że wydaje mi się, że trzeba będzie wybrać dwa takie same rodzaje tych granatów, ale nie jestem jeszcze pewien, czy będzie to cztery razy, na przykład, czy tam dwa razy granat odłamkowy, czy odłamek plus Semtex, albo na przykład C4, nie wiem, jaka to będzie kombinacja. Perk 1 Grit, perk 2 Grit i perk 3 Grit. To jest sprawa bardzo prosta. Będziemy mogli wybrać dwa perki z danego poziomu perku, czyli na przykład jeśli chodzi o poziom pierwszy perka, będziemy mogli wybrać dwa ulepszenia. I tak samo z każdego kolejnego poziomu będziemy mogli wybrać po dwa, oczywiście na koszt czegoś innego, kosztem czegoś innego. I Tactician to jest podobnie jak w przypadku Danger Close, dwa granaty, ale już nie odłamkowe czy Semtex, tylko taktyczne, więc na przykład EMP i na przykład i Shock Charge. Także tak to wygląda. Dalej mamy oczywiście score streaki. Te wszystkie score streaki były już przeze mnie omawiane w filmie, który jest do tego przeznaczony. Też możecie sobie oczywiście zapauzować filmik i zobaczyć, jak to wszystko wygląda dokładniej. Zachęcam oczywiście do powrotu do mojego filmiku, gdzie opisywałem te wszystkie score streaki, za ile punktów każdy jest, do czego one służą i tak dalej, i tak dalej. No i też opinia o nich, który jest lepszy, który jest trochę gorszy. Też przypomnę jeszcze Wam, że score streaki to jest nowy system zastępujący kill streaki w Black Opsie 2 i to oczywiście ma służyć polepszeniu graczy, polepszeniu rozgrywki zespołowej. Dalej mamy attachments, czyli wszystkie, wszystkie, absolutnie wszystkie dodatki do broni, jakie się pojawią w Black Opsie 2. No i tutaj omówię może, przepraszam, każdy dodatek z osobna. Pierwszy mamy Reflex Sight, to jest po prostu kropka, najprościej mówiąc, czyli Red Dot Sight z wcześniejszych gier. Mamy dalej celownik ACOG.
Czyli ACOG tak zwany popularnie. Tutaj chyba nie trzeba wam tłumaczyć, o co chodzi. Target Finder to jest to, co mówiłem wcześniej, czyli mamy obwódkę na wrogu, tylko jeśli celujemy oczywiście. Więc to jest taki trochę, może nie aimbot, ale wspomaga rozgrywkę dosyć znacząco, to widać na filmach. <clears throat> Przepraszam, dalej mamy celownik hybrydowy, suppressor, czyli tłumik, fast mag, to jest oczywiście szybkie przeładowanie, foregrip, czyli uchwyt. Dalej mamy laser sight, celownik laserowy, adjustable stock. Nie pamiętam, na czym to polegało, więc wybaczcie mi, pojawi się adnotacja na ekranie. Quick draw, czyli szybkie wyciągnięcie, czyli szybsze celowanie, MMS, czyli millimeter scanner, będzie nam rysował obwódki wrogów, może nie obwódki, ale będzie nam pokazywał sylwetkę wroga przez dym lub wtedy, kiedy on będzie gdzieś tam kampił, więc świetna, świetna broń przeciw kamperom. Dalej mamy Grenade Launcher, czyli wyrzutnia. Select Fire to jest tryb burst lub pojedynczy FMJ, zwiększone obrażenia, Extended Clip wiadomo, powiększone magazynki. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o te dodatki do broni. No i powoli zbliżamy się do końca naszego filmu. I jeszcze jedną tylko rzecz. Nowość, absolutnie gorący news. Mamy zdjęcie z Facebooka dewelopera gry. Przedstawia ono, jak widzicie, skrzynię, ogromną skrzynię. Wydaje mi się, że jest to edycja kolekcjonerska Black Ops 2. Nie wiem, co to może być. Piszcie w komentarzach. Moim zdaniem jest to być może jakiś dron. Tak to było na trailerach, te drony latały, wyglądały całkiem, całkiem fajnie. Ten dron też jest pokazany na filmie FPS Russia, więc wpiszcie sobie na YouTube i zobaczcie FPS Russia dron z Black Ops 2. No i tyle, no. Pozostaje się tylko domyślać, co to może być. Wygląda to naprawdę imponująco, kolorystyka jest też bardzo fajna. No nie mogę się doczekać, nie wiem jak wy, na ukazanie zawartości. Na pewno będzie u mnie filmik o tym, jeśli już jakieś nowe informacje się pojawią, więc subskrybujcie, na pewno wszystkie nowości o Black Opsie 2 u mnie się znajdą. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, piszcie w komentarzach, subskrybujcie kanał. Dzięki, cześć, na razie.